Słuchajcie tego! Mój kumpel Paweł wchodzi do Żabki. Wszystko jak zwykle, ale nagle uświadamia sobie, że zapomniał portfela. Rozgląda się po sklepie jak ktoś, kto zgubił drogę w supermarkecie na Marsie. Patrzy na produkty, przekręca kartony, niby coś przegląda, ale w sumie nie ma na co wydawać pieniędzy. I wiecie co? W sklepie byli tylko Paweł i kasjerka. Kasjerka zaczyna się zastanawiać, co ten gość robi. Może tajemniczy klient? Widziałem, jak się kręci wokół kasy, jakby szukał najmniejszego znaku wody na Marsie. Nagle podchodzi i mówi: Chciałbyś spróbować naszego nowego hot doga? Jest naprawdę gorący. Paweł odpowiada: Dzięki, ale ja tylko tak się rozglądam. Kasjerka nie daje za wygraną. A co z kawą z lodem? Idealna na ten upał. Paweł, może później. Kiedy Paweł przypomniał sobie, że portfel miał w kieszeni kurtki, bierze szybko kilka rzeczy i leci do kasy. To wszystko? Pyta kasjerka. Paweł na to, tak. Kasjerka żegna go miło, zaprasza ponownie, a Paweł mówi, na pewno wrócę. Miłego dnia. Szepnął jeszcze, że nie jest tajemniczym klientem. Ulga na twarzy kasjerki była nieoceniona.